Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszej serii Minami Lane. Jest to całkiem świeżutka gra. E, przyznam szczerze, nie do końca wiem, na czym ona polega, nie do końca wiem, z czym ona to się je, ale bardzo mi się spodobała urocza grafika i mam właśnie ochotę na pogranie taką uroczą, prostą gierkę w stylu właśnie, e, no nie tyle w stylu, co w podobnym klimacie co Kabuto Lane, który graliśmy ostatnio, czyli coś takiego bardziej casualowego i spokojnego. Musimy ci pomóc. Okej. Okay. Miejmy piętnaście osób odwiedzających e, naszą kawiarnię. A nie. piętnaście, piętnastu mieszkańców, których szczęście jest powyżej siedemdziesiąt pięć procent i musimy zbudować sklep z bobą. Okej. Czy ta gra ma polską wersję językową? Nie, niestety nie. Ostatnio zostałem poinformowany, że przegapiłem polską wersję językową w jednej z gier. Ramen Shop, Modern House, Park, Boba Cafe jest, ale potrzebujemy dziesięciu mieszkańców. Eee, zrobimy sobie Ramen Shop. Ramen Shop nam produkuje pieniądze. U, ten kształt mi się podoba. Zostawimy ten czerwony. U, ten czerwono-biały mi się podoba. U, czerwono-żółty też fajnie wygląda. Eee... Hmm. Hmm. Czy chcemy coś jeszcze dodawać? Eee... Dodamy jedno jajko i jeden, jeden ee... shrimp to jest jedną krewetę. Krewetę musiałem się zastanowić. Ok, czyli mogę kliknąć na mieszkańców i się dowiedzieć. O, właśnie. Ok, chcecie więcej wieprzowiny. Mniej krewetek. Mniej krewetek, ok. Czyli krewetki się nie spodobały. Musimy zedytować nasze menu. Okej. Głównie youths mnie odwie- młodzi ludzie mnie odwiedzali. Okej. Dobra, to chcemy oddać krewetki, a chcemy dodać wieprzowinki. Czy coś jeszcze mogę... A, mogę zbudować budynek. Pięknie. Kolejny ramen shop się chyba nie przyda. E, na Boba Cafe e, mam jeszcze za mało ludności. Mogę zrobić park zwykły. E, zbudujmy park.
Eee, ten oryginalny mi się nawet podoba. Nie, niech będzie zielony. Niech będzie zielony i rozpocznijmy dzień. I przyspieszymy sobie. Więcej makaronu. Więcej wieprzowiny. Okej, jest tanio. To jej się spodobało ludności, że jest tanio. This strip is hip, okej. Eee, Okej. Beauty nam się zwiększyło. Mamy chyba perfekcyjne ceny. Hmm. Czy dodamy trochę nudli i zmniejszmy cenę? Wygląda na to, że dyszka to jest taka mm, najbardziej odpowiadająca ludziom cena. E, weźmy sobie ten i zróbmy niebieski domek. Nie, niebieski domek byłby... A, myślałem, że dałoby się zrobić... W sumie dałoby się zrobić domek Pepe Pana Dziobaka. Pięknie, podoba mi się. Zobaczmy następny dzień. Przyspieszmy trochę. Ty chcesz jeszcze więcej wieprzowiny. Ty chcesz jeszcze więcej wieprz-, wieprzowiny, okej. Więcej makaronu. Więcej wieprzowiny. I ty jesteś zadowolona z tego, że jest tak tanio. Pozbierajmy śmieci, które tu leżą. Nie znaleźliśmy Tunaki found. Okej. Next. Eee... Brakuje im składników. Eee, Ramen Shop jeden. Mm, dodajmy trochę więcej nudli, trochę więcej wieprzowinki. Zmniejszmy cenę do dwunastu. Czy ja mogę zrobić teraz Boba Shop już? Jeszcze brakuje mi zadowolenia moich mieszkańców. Nie mówiąc już o tym, że brakuje mi pieniędzy. Więc zacznijmy dzień. Opowiedz mi. Za szybko chodzicie. Więcej makaronu, jeszcze więcej makaronu, a ty? Nie wiem, czego chciał więcej, ale czegoś na pewno chciał więcej, bo widziałem, że more.
Ty chcesz jeszcze więcej makaronu. Cholipka. Dobra, wszystkie śmieci, wszystkie znajdźki zdobyłem. E, Okej, są praktycznie zadowoleni z zupki. Zwiększymy sobie ilość makaronu i zwiększmy sobie cenę, bo naprawdę dużo oferujemy. O, znajdźka jest zrobiona. O, perfect recipe, pięknie. Re- recipe czy recipe? Chyba recipe. Przyspieszmy trochę. Ty jesteś zadowolony? Okej, ty jesteś zadowolony z ceny. Perfekt. Perfekt. Piękna sprawa. Perfekt, okej, będą zadowoleni dzisiaj z, ra z ramenu i to bardzo. Mogłem, mogę jeszcze ceny delikatnie zwiększyć, żeby zarobić więcej hajsu. O, nie sprawdziłem ramenu. Cholera, ale było dużo perfektów. Było dużo perfektów. Stać mnie na bobę. E, ramen shop, Boba Cafe. Nie, jeszcze mnie na bobę brakuje. Potrzebował, będę potrzebował jeszcze jednego dnia, żeby bobę ogarnąć. Zwiększmy cenę do siedemnastu. Zobaczymy, czy z siedemnastu też będziecie zadowoleni z tej ceny. Przyspieszmy sobie. Ok. Co mi powiecie o zupce? Perfekt, perfekt. Dobra. Zupka chyba wszystkim smakuje. Eee, tu jest śmieć. Tutaj jest chyba znajdźka. Jeszcze jakieś śmieci tu leżą. Perfekt. Perfekt. Perfekt, perfekt. Cena perf... Uuu, cena perfekt. O, śmieć. Dodatkowy hajs. Piękna sprawa. Next. Next. Shop Diversity się nie podoba, ale yy, podoba się cena i menu. Pięknie. Cieszy mnie to. Teraz mnie stać na bobę, nie? Je, zbudujmy bobę. Jak będzie boba wyglądać? Mm, ten daszek mi się podoba. Zróbmy niebieski. E, dodajmy więcej tego, więcej tego i więcej tego. I zobaczymy, czy będą zadowoleni z tego przepisu moi mieszkańcy. Less tea, ok. Czyli chcecie mniej herbatki. O, ananas. Oddalimy trochę, bo już ulica się robi długa.
Ty chcesz więcej cukru. Ty chcesz, czyli mniej herbatki, więcej cukru chcemy dodać. Ale poza tym nie widzę żadnych innych obiekcji. Czy mniej herbatki, więcej cukru. Mniej herbatki, więcej cukru. Nic poza tym. Eee, p, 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 p. Jeszcze jeden domek dla villagersów muszę zbudować. Eee, shop recipes, ok, czyli musimy dodać mniej herbatki, więcej cukru do boby. Say no more. Pięknie. Eee, I czy mogę zbudować domek kolejny? Mogę. Tego zostawimy w takim defaultowym stanie, w takim podstawowej wersji. Jak tam boba? Perfekt, pięknie, mamy perfekt bobę. Tanie, tanie ceny. Jeden mi uciekł, nie dowiedziałem się, co on myśli. O, co to za skrzypki? Perfekt, dobra, mamy perfekt bobę ogarniętą. Wygląda na to, że nie chcą śmietanki w swojej bobie moi mieszkańcy. Ale to się nic nie dzieje, to się nic nie dzieje. Mamy siedemdziesiąt procent mniej czy siedemdziesiąt pięć? siedemdziesiąt pięć, okej. Ta, są ze wszystkiego zadowoleni. Teraz musimy popracować tylko nad może urodą naszej okolicy i dodać jeszcze chyba jeden tylko park możemy dodać, jeżeli chodzi o beauty. Tak, dodajmy sobie jeszcze jeden park, ale weźmy inne drzewka. Weźmy żółte drzewka. I kolejny dzionek sobie zaczniemy. I ten od razu na speedbooście, bo moi mieszkańcy są ze wszystkiego zadowoleni. Ja teraz tylko się rozglądam właśnie za śmieciami i ze znajdźkami. O, ptaszek. Im ich więcej jest, tym więcej śmieci się pojawia. Jeee! Pierwszy poziom zrobiony. Next mission. Dobrze, umowa stoi. Okej. Okej, czyli chcemy przyciągnąć mniejszy, młodszych ludzi.
Okej, okay. Mogę upgrade'ować budynki. Nam ramen shop. Zwiększmy ilość nudli, zwiększymy ilość jajek, zwiększmy ilość wieprzowinki i zwiększmy cenę. Delikatnie. Co to w ogóle jest? To jest jakieś spa. Tutaj jest chyba jakiś tradycyjny domek. Co mogę wybudować? Mogę wybudować jeszcze jeden ramen shop. Eee, hmm, współczesny domek dla młodzieży. U, bookstore. O, ones, o, onsen to jest właśnie łaźnia, gorące źródła bardziej. Ale zacznijmy sobie od Modern House'u jednego. Weźmy ten daszek. Mogę to jeszcze upgrade'ować. Uuu, mogę zwiększyć albo ilość villagersów, albo piękno. A jak wygląda ulepszony ramen? Uuu, fajnie. Uuu, to mi się podoba. To chciałbym na pewno sobie kupić, ale jeszcze nie chcę wydawać na to pieniędzy. Wystartuj się, wystartujemy się. Aha, jakby zrozumiałem shopie, już bez żadnych podpowiedzi, że będą mi potrzebne dwa różne ramen shopy, żeby zadowolić moich mieszkańców. Okej, chcecie mniej jajek. Noted. Ale to staruszkowie chyba chcą mniej jajek. Tak, staruszkowie są mniej jajek. Jajek, to umówmy się, że to będzie właśnie dla staruszków. Ty jesteś młodziak. Młodziak, co ty myślisz? Ty chcesz mniej wieprzowiny. Okej. Okej. Czyli chcemy dołożyć jeszcze jeden ramen shop, mi się wydaje. Więc dołóżmy sobie jeszcze jeden ramen shop. Eee, niech będzie taki. Dobra, więcej nudli. Eee, ile, jak tutaj wygląda mi sytuacja? Mniej jajek wszyscy chcieli, więc mniejszą ilość jajek. E, nikomu nie przeszkadzały krewetki. To sobie to zostawimy. E, a u ciebie damy, wie, damy te trzy nudle, bo tutaj są też trzy nudle, nie? Tutaj są też trzy nudle. Trzy nudle, jedna wieprzowinka i jeden... <clears throat> O, aż mi się głos złamał. I jeden shrimp. Zobaczymy, co będą myśleć o tym moi mieszkańcy. Ci się podobają ceny, ty chcesz mniej wieprzowiny w tym sklepie. Okej, noted. Potrzebuję opinii na temat ramenu. Mieszkańcy, błagam. Mniej wieprzowiny, mniej nudli. Dobra. Zrozumiałem, zrozumiałem.
Tutaj też chcesz, młodzi też są mniej wieprzowiny. Okej. Nie ma najmniejszego problemu. To tutaj mniej wieprzowinki, a tutaj chcieli mniej wieprzowinki i nudli. I to jest dla staruszków, to jest dla młodych. O, toster. Jeszcze mniej wieprzowiny chcą staruszkowie. Młodzi chcą mniej krewetek, okej. I więcej makaronu. Młodzi chcą mniej krewetek i więcej makaronu. Noted, noted. Zapamiętam. Tak, więcej makaronu, a u ciebie mniej wieprzowiny. Okej. Okej, okej. I ty też będziesz chciała? Tak, mniej wieprzowiny. Dobra. To edytujemy u dziadziów. E, mniej wieprzowiny, tylko takie dostałem informacje. A tutaj więcej nudli i mniej shrimpów. Proszę bardzo. E, jakie są w ogóle nasze cele? Więcej młodych niż starych. Okej. Nie ma... Oj, ja chciałem coś wybudować. Ajajaj. Jak tam nudle? Więcej jajek. Perfekt. Dla starych już jest perfekt. Dla starych, dla staruszków. Czyli tutaj ten ramen jest perfekto. Ale młodzi chcą mniej jajek, tak? Więcej jajek. Więcej jajek, okej. Wydaje mi się, że będę mógł zwiększyć ceny przynajmniej o jeden w obu przypadkach. Więc tak sobie zróbmy. E, ty chcesz więcej jajek, a ty jesteś perfekt, więc zwiększymy sobie cenę o jeden. I tu też sobie zwiększymy cenę o jeden. E, I zbudujemy sobie kolejny budynek. Widziałem, że była tutaj księgarnia. Jest bookstore, pięknie. O, to mi się podoba. Zielony bookstore. Eee, novel. Mm, dobra, manga i travel guide. Sprzedajmy te trzy. E, I tutaj ulepszenia. U. Ulepszmy sobie nasze ramen shopy, żeby było więcej hajsu. Wiem, że chciałem na początku iść pod beauty, ale pójdziemy pod hajs, pójdziemy pod hajs. Nie pod piękno naszej ulicy, tylko pod czysty kapitalistyczny zarobek. Jak książeczka?
Okej, jedna rzecz wam się podobała, czyli rozumiem, że Travel Guide? Właśnie nie wiem, czy Travel Guide, czy Novel. Zostawię Travel Guide'a i Novel. Zobaczymy, jak tam się to będzie nam układać. Okej, ty chcesz iść do gorących źródeł. W sumie teraz zauważyłem, że wszystkie moje daszki mają niemal ten sam kolor, poza tym jednym, dla młodych. Ten dla młodych się wyróżnia. Pięknie. Mm, dziewięć budynków, okej. Okay. O, właśnie tego szukałem. Okej. Nie mogę sprawdzić, co kto kupywał. No dobra. Eee, dobra. Zostawimy sobie Travel Guide. Eee, wyrzucimy mangę. Dodamy Language Book. Nie. Potestujemy sobie to metodą prób i błędów. Nie jesteśmy już jakoś specjalnie ograniczeni czasowo. W międzyczasie dodamy sobie park. O, nie mamy pieniędzy na park. To nie było tematu, nic sobie nie dodamy. Mamy ten novel. Zobaczymy, która z grup wiekowych będzie e, zainteresowana po prostu powieściami. Bo jeżeli chodzi o ramen, to mamy perfekcyjnie to ogarnięte. O! Okej, czyli powieści nie są dla staruszków, powieści są dla młodych, czyli będą pewnie powieści, mangi i... Ech, Aduno, powieści, mangi i komiksy? Zobaczymy. Nie chcę tutaj yy, myśleć stereotypowo, ale chyba będzie trzeba. Zobaczymy tą kombinację powieści, mangi i komiksy. Yy... Zobaczymy, jak to zadziała. Musimy trochę poobserwować nasz sklep z książkami. Coś znalazłeś dla siebie? Mangi i komiksy spodobały się dziadziowi. Okej. <laughs> Mangi i komiksy się podobają dziadziowi. E, czyli e, mangi, komiksy i travel guide'y są dla dziadziów. Okej. Wszystko jasne. Wszystko jasne. W sumie nie sprawdziłem, jak wygląda ulepszony, e, ulepszona księgarnia. E, użyj, usuniemy sobie novel i damy sobie travel guide.
Hmm. E, I mogę zrobić kolejną księgarnię? Mogę zrobić kolejną księgarnię. Pięknie. To to będzie księgarnia dla młodych. Proszę bardzo. To wy macie Language Book, Fantasy Novel i novel zwykły. I teraz powinniście być zadowoleni i i jedna, i druga grupa wiekowa. Dwie rzeczy. O, Bookstore jeden jest za tani i staruszkowie nie ufają. Myślą, że kradzione książki. Dwie rzeczy, które lubicie. Okej. Jeszcze nie mam feedbacku od dziadziów. Poza tym, że jest podejrzanie za tanio. Hmm. Muszę coś po... Muszę coś powymieniać, tylko nie do końca wiem, w którym kierunku iść. Eee... W ogóle chcieliście, żeby były rzeczy drożej. To damy wam rzeczy trochę drożej. Dobra, manga i comics books. Eee, tutaj zostawimy dla dziadziów. Zrobimy sobie testy. Potrzebuję, żeby jakiś dziadzia wszedł mi do sklepu z książkami. Jest. Okej. Czyli te dwie rzeczy robisz. Dwie rzeczy, które robiliście. Ok, czyli do tej dwóch rzeczy musimy jeszcze coś dodać do tej grupy wiekowej. To testujemy sobie. Skoro to może nam zająć kilka dni. Yy... Co by wam się podobało? Dodajmy Learn Japanese. Testujmy. I tutaj też może... Chociaż? Tutaj damy Learn Japanese, a tutaj damy... Eee, p, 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 p. Przewodnik po podróżach. Zobaczymy, jak to zadziała. Potrzebuję jakiegoś mieszkańca, który mi wejdzie do księgarni. Pięknie proszę. Okej, dla ciebie jest po prostu tanio.
Okej. Perfekt i perfekt. Idealnie. Dopasowane. Teraz tylko musimy dopasować domek dla młodych. I w sumie będziemy w stanie już powoli kończyć ten scenariusz. Piękna sprawa. Eee, Okej, muszę dwieście pięćdziesiąt na dzień zarabiać. To sobie nad tym popracujemy, ale najpierw domek dla młodych jest mi potrzebny. Eee, ten design mi się podoba. Zmienimy sobie tylko kolor. Na coś takiego. Piękna sprawa. Eee, mogę ulepszyć księgarnię. Hmm. Ulepszmy sobie obie księgarnie pod profit. Eee, ten guzik. O właśnie, chciałem domek dla dziadków ulepszyć pod beauty, bo fajnie wyglądał, to zaraz to zrobimy. Ale zwiększymy sobie ceny wszystkiego. Tutaj. I czy w ramenowni też teoretycznie mógłbym zwiększyć sobie ceny? Przetestujmy. Jak moi mieszkańcy będą zadowoleni. Pyk, pyk, zbieranko śmieci. Nie widzę znajdźki nigdzie. Widzę dużo śmieci. Okej. U, jest. Zarobiliśmy wystarczająco pieniędzy. Shops. U, shop prices są za duże. Okej. Dziadziowie są niezadowoleni z ceny ramenu. To sobie cenę ramenu u dziadziów zmniejszymy. Eee, zmniejszmy cenę ramenu u dziadziów. I sobie nie ten domek, ale ten domek ulepszymy pod piękno. I zaczynamy kolejny dzionek. O, jest kaseta od Tunakiego. Yeah, I won! Byli zadowoleni. I misja skończona. Mamy młodszych i starszych ze sobą pogodzonych. Zróbmy sobie jeszcze jedną misję, bo gra mi się całkiem dobrze. Chociaż w sumie tak, zróbmy jeszcze jedną misję. Dostałem jakieś achievementy z Xboxa, bo gram e, w tą grę właśnie na e, Xbox Games.
Okej. Okej, czyli musimy mieć wysokie biu... O! O! Co to za sklepy? Okej. Wiecie co? To mi się wygląda na misję, z którą będę się troszeczkę bawił z tymi kotami. Więc jednakowoż zakończymy dzisiaj ten odcinek. E, Zapraszam Was do subowania, lajkowania, komentowania i robienia tego wszystkiego, co YouTube lubi najbardziej. E, Zapraszam też na mój drugi kanał, w którym regularnie streamuję. A do e, tej pięknej gierki wrócimy sobie już jutro w następnym odcinku i będziemy właśnie zaczynać od tej misji z kotami. Jak na razie gra mi się nawet bardzo podoba, jest taka fajna, przyjemna, casualowa, coś do spokojnego pogrania. E, Link do gry zostawię w opisie tego filmiku oczywiście. A za dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.